Cześć, nazywam się IzitapP, witam was w kolejnym odcinku IziCraft. I jesteśmy w tym neterze. Ale pomyślałem sobie, że wolę nie ryzykować i wrócimy sobie tu, jak będę miał zbroję i może trochę mniej wartościowych przedmiotów. Nie ma ich. Znikły. Nic, możemy sobie zobaczyć jeszcze trochę. Na razie ich nie ma. Fuck, gast, o nie, jest źle. Cobblestone. Tamtędy. Dobra, nie, wracamy. Jest tu zbyt niebezpiecznie. Kurde. Może mi nic nie zje. Idę po ten glowstone. A muzyczka w ogóle, jeżeli usłyszeliście, no nadal jest. Nie pasuje do klimatu, powinna być w neterze inna muzyka. Jakieś takie schodki przynajmniej trochę. Poza tym kończy mi się już ten mieczyk, więc zbyt dużo tutaj nie zdziałam. Trzeba sobie na razie odpuścić. O, nie to. I tak myślałem, że drogę powrotną do domku przyspieszę, bo to chyba nie będzie nic ciekawego. Fuck, tam jakaś dziura jeszcze. Prawie go uderzyłem chyba. Nie, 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 nie leć, nie leć, nie leć. Dobra. Jeszcze kawałek. Dobra, ciemno. Kurde, naprawdę to jest fajne. Tylko bardzo daleko jest. No, tak jak myślałem, 500 kratek. Jest coś podobnego jak z twierdzami zwykłymi. W określonej odległości od spawna się pojawiają dopiero. No i tam korytarz. Nic nie będzie.
Dobra, ale... Fuck, nie mogę się <laughs> oprzeć pokusie, żeby to zbadać. Ale naprawdę mogę zginąć. Koniec? Koniec. Nie no dobra, trochę sobie pochodzimy. Tutaj może w dół zejdziemy. Tu jest. O, może uda mi się zebrać to. Jest. Ale muszę też zebrać trochę. O, nawet dwa. Trochę soul sandu. Pigmen. Żeby mieć gdzie to posadzić w ogóle. I tak, to się chyba zbiera. Chyba mieczem. Chyba tak. <laughs> Tylko tego miecza już trochę mało mam. O, ręką też jest szybko. Dobra. Jeszcze tutaj. Mogłem od razu to rozwalać. W sumie. Dobra. W górę. W górę coś jest. Tylko że zarosło. W tą stronę coś jest? Nie. W tą chyba nie. Tutaj są jakby okna. Ale tutaj coś jest. Jak to się w ogóle nazywa? Netherward. Wart. No tu jakiś balkon miał być. Tutaj? Nic. Dobra. Poplątałem się przed chwilą. Nic. Nic. Dziwnie to wygląda. Za kratami nether. Netherrack. Ale długie. Czy ja słyszałem portal? Nie, to chyba gaz był. No nie. Koniec. Taka długa ścieżka i koniec. Dobra. To tutaj chyba zbadane, możemy wychodzić i wracać do domu. Nie, jeszcze jest. W tamtą stronę.
Aha. Tutaj gdzieś chyba jest spawner tych ognistych potworków. No, zdecydowanie, słychać je. Tylko ciekawi mnie gdzie. Nie chce mi się go szukać teraz. Może w tą stronę jest? Nie, no w to też kopałem. Musiałbym ogólnie wyjść wyżej chyba. Ale słychać ich perfidnie. O! Tutaj coś jest? Może tutaj? Chyba nie. O, tutaj jest jakieś... O! Wyjście na górę jest. Możliwe, że jest tam. A, tu jeszcze w dół. O. O, tu jest jakieś wyjście. Glowstone. Kolejny korytarz? Nie. Ja chyba jestem nad tym. Tak. Chyba zaraz będę wracał. I znowu zapadły ciemności. Nie chcę iść teraz do tego spawnera tamtych potworów, bo mnie pewnie zabiją. I byłoby niefajnie. Dobra, tak jak myślałem, tutaj nic nie ma. Nie, dobra, nie będę szybko biegał, bo <clears throat> i tak mam mało jedzenia już. Z drugiej stronie nie będę zbierał. Tylko tą. W razie jakby mnie zabili, to będę miał chociaż tamtą drugą stronę. Jestem na czubku chyba. Nie wiem, ale chyba tak. Pigman. Kolejny dziwny balkon. O, już wiem, którędy mogę wyjść. Znowu w dół.
Następny długi korytarz. A co za korytarzem? Koniec korytarza, no świetnie. Trochę to jest denerwujące. Nigdzie nawet nie prowadzi. Chociaż w sumie, no, badam cały czas i coś się kończy, nie? Nie jest nieskończenie wielka, bo to jest trochę czasami denerwujące. Dobra, tutaj chyba nic nie ma. Nie, coś się tam świeci. Ogień. O jacie. Jakaś jaskinia. Nie, dobra, wracamy. Chociaż? Nie, ale stąd i tak nie będę wiedział, jak wrócić. Wracamy się. A jaskinia całkiem duża. A jak stąd wrócić? Tutaj na pewno. Dobra, już nie biegam. Czekaj, tam było. Aha, dobra. Nie, zaraz może stąd. Stąd? Chyba tak. Chyba stąd przyszedłem. Tak, chyba stąd. Tak, stąd. O, ale się tu narespiło. Wow. Fu, nie! O nie! Nie, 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 nie! Jezu! Oh. Fuck. I nie mam łuku. Houston, we have a problem. No, trochę mam przewalone teraz. Chyba że go jakoś ominę. Nie no, ale przydałoby mi się wylądować tam. Tędyk mogę zejść tam gdzieś? Mogę chyba. O fuck. No nie fajnie, no nie fajnie, naprawdę. Fuck, dwa chyba. No dwa. O fuck, blisko jest. O fuck. Zdecydowanie nie jest miło. O fuck! No to świetnie.
Może mnie nie zobaczą. O fuck, chyba już mnie strzelili. Dobra, ale nie trafili, dobrze jest. Udało się chyba przed nimi uciec. Gasta też w pobliżu nie widać. Dobra. Jakoś tędy. Uda się dobrze przejść? Chyba się uda. Aha. Aha, to czekaj. A, dobra. Nie tym kilofem rozwalałem. Znaczy no. Jest wszystko jedno. Mam iść w stronę jedynki, tak? Tak. Tylko muszę przejść gdzieś wyżej. Bo pamiętam, że robiłem tunel, znaczy ścieżkę nad lawą. Zaraz i tutaj się jakoś... O, chyba tym tunelem się wchodziło. Tak, tym tunelem. Trochę jeszcze pamiętam. Nie będę tego raczej przyspieszał. Może jakiś gdzieś gaz wyskoczy, to... Aha. Teraz górą. Aha. Chyba dobrze. Gdzie moja ścieżka? Ona była tutaj czy nie? Coś jest nie tak. Może tamtędy zeszłem? Zszedłem? Może tak? Nie no, tutaj na pewno nie byłem. O fuck. O, może tamtędy. Fuck, jak to było? Jakbym znalazł ten tunel. Ścieżkę to zaraz. Jak ja tu przyszedłem, to... Zobaczyłem to z dołu chyba. Kurde. Może jakoś jeszcze bokiem przeszedłem. Nie no, tutaj to chyba już w ogóle mnie nie było. Mogłem zostawiać pochodnie, no.
Jak najniżej. Aha. Aha, świetnie. Dobra, tędy na pewno nie szedłem. Ale trzeba się przekopać. Najgorsze, że nie wiem, kiedy będę miał szukać portalu, w jakim momencie. Bo przejść w tą stronę to przecież mogę, nie? Nie wiem, może jakoś się nam uda. Kurde, czuję się zagubiony. Strasznie. A ta muzyczka wcale nie pociesza. I nie powinno jej tu być. Jest! Jest! Udało się! <laughs> Haha! Zawaliście! Znalazłem. Dobra. Teraz już powinno być łatwiej znaleźć drogę. Nie spodziewałem się, że to będzie tutaj. Ale jest. I bardzo się z tego cieszę. I tak, chyba stąd zeskoczyłem. Ostatnio. Tak, na pewno. To teraz trzeba zrobić jakieś schodki. Może zacznę stąd już? Gdzie jesteś, potworze? O fuck. Fuck, gdzieś słychać gasta. Niedobrze. Tam jest. Nie leć tu! Nie leć tu, mówię ci. Już by zbyt się zestresowałem, żeby dokończyć te schodki. I tak chyba by nie wyszły. Dobra. Następny... Nie no, na pewno nie jest pode mną. O fuck. E? What the fuck? Ha. Nawet się nie chcę... O, naprawiło się. Dobra, jak teraz? Chyba pójdę górą. Wtedy chyba częściej górą szedłem.
Fuck, muszę go znaleźć, muszę znaleźć ten teleporter. Wiem, że lepiej by było, żebym nie biegał, ale muszę. Wolę uciec tym gastom. Fuck, no nie, nie tam, no. No naprawdę. Pierwsze to sobie zjem.